Proszę Państwa, no i teraz mamy jak gdyby kolejną fazę, właściwie już końcową fazę tego. Putin. Putin nagle rewelację ogłosił na temat przyczyn drugiej wojny światowej, oskarżył Polskę o kolaborację z Hitlerem i tak dalej. No oczywiście jeden przez drugiego nasi dygnitarze mu tam wymyślali. Ale właściwie nie spotkałem się z żadnym takim oficjalnym odniesieniem się do tego, po co Putin to zrobił. Dlaczego akurat nie mógł wytrzymać, tylko te swoje rewelacje podał akurat teraz? O, to znaczy, że Rosja przyłącza się do tych skoordynowanych polityk historycznych niemieckiej i żydowskiej. Niemcy wprawdzie tam, no, nie no, trochę inaczej było, ale jestem przekonany, że zacierali ręce, że to Polska jest sprawcą <laughs> drugiej wojny światowej, a nie Niemcy. No, no, no Żydzi te, ale Żydzi tam mówili, że no to, to tam nieprawda, ale Putin został natychmiast nagrodzony. Przecież będzie głównym mówcą na obchodach rocznicy wkroczenia Armii Czerwonej do obozu w Oświęcimiu. Pan prezydent Duda podobno ubiegał się, ubiegał się, żeby jemu też pozwolili przemówić. No jak mu nie pozwolili, to postanowił, że nie pojedzie. Będzie prezydent Niemiec, Walter Steinmeier, będzie Putin, będzie książę Karol, będzie pre- prezydent Macron. I tylko polskiego prezydenta nie będzie. No, proszę Państwa, to, to jest po chamsku, tak powiem, że Izrael pierdnął nam prosto w twarz. No to nie dlatego, że nas nie lubi, tylko dlatego, że właśnie o to chodzi, żeby tak było. Żeby polskiego prezydenta tam nie było. Świat usłyszy to, co będzie chciał powiedzieć Putin i co będzie chciał powiedzieć prezydent Walter Steinmeier. A nie usłyszy tego, co... Bo świat nie słucha tego, co mówi w telewizji rządowej pani Holecka. Świat tego nie słucha. Więc świat przyjmie do wiadomości to, co mówi Putin i co... A dlaczego Putin teraz? Ano dlatego, że tylko patrzeć, jak będzie raport przedstawiony dla Kongresu. I nie tylko z tej strony idą przygotowania, bo przecież Liga Antydefamacyjna, a więc taka organizacja żydowska, która decyduje o tym, no, jest szefem jej jest taki pan Abraham Foxman, która decyduje o tym, kto jest antysemitą, a kto nie, niedawno opublikowała taki ranking, niedawno zupełnie, przed świętami Bożego Narodzenia, z którego wynika, że Polska jest czołowym krajem antysemickim. No trudno sobie wyobrazić, że lepiej idące i lepiej skoordynowane przygotowania do tego, jak Kongres zareaguje na raport sekretarza Pompeo. Trudno sobie wyobrazić. Proszę Państwa, dlatego teraz jest ta, ta zbiórka podpisów pod ustawą tą antyroszczeniową czterysta trzydzieści siedem. Tutaj pan ma taką plakietkę nawet w klapie. Zachęcam Państwa do tego, że do poparcia tej inicjatywy, bo to jest ostatnia szansa. Ostatnia szansa. Jeżeli zlekceważymy to, no to właściwie nie zasługu-, sami, sami podpiszemy na siebie, no może nie wyrok śmierci, bo tam będziemy żyli jeszcze, ale wyrok degradacji naszego narodu do trzeciej kategorii we własnym kraju. I muszę powiedzieć tak, że może to być okupacja gorsza od poprzednich. Nie dlatego, żeby tutaj Żydzi przeprowadzali jakąś eksterminację narodu polskiego, bo dziś czasy, że swoich nikt nie zabija. No bo co z zabitego niewolnika? Żaden dochód. Kiedyś czytałem taką książkę Historia medycyny S S. I tam niemiecki autor skrupulatnie przedstawił z taką niemiecką pedanterią, między innymi jaki dochód miała Rzesza Niemiecka z jednego więźnia obozu koncentracyjnego. I to wszystkie tam, wszystkie wydatki i dochody z tego więźnia, łącznie była taka pozycja jeszcze dochód z utylizacji zwłok. Okazało się, że kilka marek tylko było, bo to więźniów było bardzo dużo, więc to tak sumarycznie dawało wielkie sumy, ale z jednego więźnia nie. No a z niewolnika żywego, któremu się pożyczy pieniądze na wysoki procent, to więcej niż kilka marek. To, to i jeszcze ten niewolnik nie będzie, nie będzie wcale przekonany, że mu się krzywda dzieje. Więc teraz już nikt swoich niewolników nie zabija, tylko ich eksploatuje. Ale ta okupacja w innym sensie może być gorsza, bo w trakcie tamtych okupacji, no to mieliśmy, mogliśmy mieć nadzieję, że ktoś nas tam, ktoś nam pomoże, ktoś nas tam wyzwoli i tak dalej. A teraz to możemy już takiej nadziei nie mieć, bo nikt nie będzie chciał nas wyzwalać. No więc mamy przed sobą ostatnią szansę, żeby pozwolić naszemu państwu i naszym umiłowanym przywódcom zyskać na czasie. Dlatego apeluję do państwa, żebyście poparli ten projekt ustawy, bo powiadam, to jest ostatnia szansa. Proszę bardzo.
Ja mam pytanie.
Tak.
W kontekście tego, co Pan powiedział, że jest już taka widoczna zmowa między Rosją, Niemcami i powiedzmy tą diasporą żydowską. Jak, jaki mógłby być scenariusz następnych wydarzeń? Czy na przykład w kontekście tego te ziemie tutaj zachodnie mogłyby przejść pod kuratelę niemiecką i jaka ewentualnie mogła być to forma? Czy byłoby to na przykład stopniowe wypieranie tego żywiołu polskiego na rzecz powiedzmy napływowych bardziej silniejszych ekonomicznie Niemców, czy taka sama forma jak na przykład w tej części powiedzmy żydowskiej, która związana się z opodatkowaniem?
Proszę Państwa, no ja nie wiem, jak się sytuacja rozwinie, ale najczarniejszy scenariusz, jaki sobie wyobrażam, bo inne mogą być trochę łagodniejsze, ale najczarniejszy scenariusz, jaki sobie wyobrażam, to taki, bo widzimy, co się dzieje. Rosja próbuje wchłonąć Białoruś. To już nawet nie ukrywa tego. Wtedy byśmy mieli granicę z Rosją nie tylko przez obwód królewiecki, ale i cała tam do wschodnia część. Henry Kissinger, który no coś tam o polityce światowej musi wiedzieć, był sekretarzem stanu w swoim czasie, więc trochę tam o polityce wie, trzy lata temu wypowiedział taką zdumiewającą opinię, że za dziesięć lat Izraela może nie być. No nie dlatego, że wyparuje, to nie, tylko że co? Bo tam zostanie przeniesiony w jakieś bezpieczniejsze miejsce, bo tam bardzo niebezpiecznie się robi. Gdzie? No jeżeli by się udało doprowadzić do realizacji żydowskich roszczeń majątkowych, no to Żydzi staliby się właścicielami części środkowej Europy. Części środkowej Europy. I wtedy musieliby jako właściciele części środkowej Europy jakiś ustalić modus vivendi z Niemcami i z Rosją. Bo to oni by się tu znaleźli razem z nami. Jaki modus vivendi? Na przykład taki, żeby się ta środowiska żydowskie zgodziły na ostateczne zjednoczenie Niemiec. To znaczy to, co pan mówi. Przejęcie przez Niemcy tak zwanych ziem utraconych, czyli między innymi tutaj tej.
I z Rosją też. No, jeżeli by się Żydzi zgodzili na coś takiego, dogadaliby się z Niemcami w tej sprawie, no to myślę, że Stany Zjednoczone też by to przyjęły do wiadomości, wprawdzie niechętnie, ale, dla, ale by przyjęły, dlatego że wpływ polityczny lobby żydowskiego jest tak duży w Ameryce, że to ja w każdym razie nie mam wątpliwości, że Stany Zjednoczone by to przyjęły do wiadomości. Druga, a cały czas mamy do czynienia ze strategicznym partnerstwem niemiecko-rosyjskim. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Niemcy nawróciły się na linię polityczną kanclerza Bismarcka, która mówi, że Niemcy zarządzają Europą w porozumieniu z Rosją. Od tej linii Bismarcka odstąpił Wilhelm drugi, odstąpił Hitler, a teraz się nawrócili. No i zewnętrznym, zewnętrznym wyrazem tego nawrócenia jest strategiczne partnerstwo niemiecko-rosyjskie. I Putin teraz robi wszystko, żeby to zacieśnić. Właśnie Polska jest odpowiedzialna za drugą wojnę, Niemcy nie, Polska. Wszystko w ramach, to kłamstwo jest bezczelne, ale to starsi pamiętają, jak za Stalina też się niczym nie krępowali. Też się niczym nie krępowali i świat przyjmował to do wiadomości, to co miał robić? Jak tu bomba atomowa jest sowiecka, no to co miał robić? Przyjmował to do wiadomości, udawał, że tam że się z tym zgadza, bo co miał robić? I jeszcze jedna rzecz. Otóż w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku na spotkaniu ministrów spraw zagranicznych O B W E w Wiedniu ówczesny sowiecki minister spraw zagranicznych Eduard Szewardnadze, on później był prezydentem Gruzji, został zapytany, no co Związek Radziecki sądzi na temat zjednoczenia Niemiec. I powiedział ku zdumieniu tych pytających, że Związek Radziecki nie ma nic przeciwko temu, jeden tylko warunek, że między zjednoczonymi Niemcami a Związkiem Radzieckim zostanie ustanowiona strefa buforowa. No to Judeopolonia ze wschodniej części Polski i z zachodniej części Ukrainy to jest świetna strefa buforowa. To jest świetna strefa buforowa. Przy okazji już dokończy się rozbiór Ukrainy, co przecież na czym Rosji jak najbardziej zależy. Prawda? Już ten rozbiór się staje faktem. I plan Steinmeiera właśnie zmierza do zatwierdzenia tego. I teraz jakie by... Tak to, co mówiłem, teraz już to Hitler miał takiego bzika, żeby wszystkich pozabijać, a teraz nie. Po co nas zabijać, kiedy można nas oczynszować?
Można nas oczynszować, nie, rusza, nie ruszając nas z miejsca. To będziemy musieli tylko, jak to się mówi, jak to pewien adwokat powiedział swojemu klientowi, wygrał pan sprawę, trzeba tylko zapłacić i odsiedzieć, prawda? No to myśmy zapłacili i odsiedzieli.
I przypuszczeń, że konflikt wokół Trybunału jest celowo podtrzymywany, bo przecież pan Rzepliński w tym roku i tak odchodzi.
Dzisiaj w Lublinie jest Rzepliński.
Za dwa lata PiS zdobyłby większość, a to jest w moim przekonaniu stwarzanie pretekstów do tworzenia silnej opozycji.
Moim zdaniem to jest, Trybunał Konstytucyjny jest pretekstem i moim zdaniem to była pułapka zastawiona na Prawo i Sprawiedliwość, którą ono dało się zwabić. Dlatego, że zmiana ustawy o Trybunale Konstytucyjnym, która miała miejsce, pierwsza zmiana w czerwcu, a którą pan prezes Rzepliński przygotowywał, prawda? No to już samo uczestniczenie pana prezesa że w procesie ustawodawczym jest dyskusyjne z punktu widzenia y, takiego wymogu niezaangażowania politycznego. Wreszcie y, to, co się stało jesienią. Otóż Platforma Obywatelska i P S L przeforsowały wybór nadliczbowych sędziów do Trybunału Konstytucyjnego. Proszę Państwa, co to znaczy nadliczbowych sędziów? Kandydat na sędziego Trybunału Konstytucyjnego, przynajmniej takie są opinie, że to są wybitni prawnicy. Bo taki wybitny prawnik to musi być chociaż w minimalnym stopniu spostrzegawczy. Więc wykluczam możliwość, że ci nadliczbowi dwaj sędziowie nie zdawali sobie sprawy, w jakim trybie zostali wybrani i po co zostali w tym trybie wybrani. No bo jeśli by sobie nie zdawali sprawy, to znaczy, że są durnie, a nie żadni wybitni prawnicy. Jeżeli to są wybitni prawnicy, a niegrzeczne, niegrzecznie było zaprzeczać, to znaczy, że to są szubrawcy. To znaczy, że to są szubrawcy. A skoro to są szubrawcy, to znaczy, że nie spełniają jednego z warunków, jaki ustawa stawia sędziom Trybunału Konstytucyjnego. Ustawa o Trybunale Konstytucyjnym mówi, że ci sędziowie powinni spełniać warunki wymagane wobec sędziów Sądu Najwyższego. A tam jest między innymi taki warunek, że taki sędzia musi być nieskazitelnego charakteru. No to szubrawiec nie może być nieskazitelnego charakteru, to jasne. Od razu widać, że nie spełniają podstawowego warunku piastowania tej funkcji. Niestety Prawo i Sprawiedliwość Dało się wciągnąć w tę pułapkę i pojechało po bandzie i też wybrało sędziów. I też wybrało sędziów. Notabene jeszcze niefortunnie, bo sędzia Pszczółkowski teraz im wierzchnął. I pan wiceminister Patryk Jaki no, nie kryje, nie ukrywał jęku zawodu, że nie tegośmy się po nim spodziewali. No, wszystkie sytuacje mają swój charakter groteskowy i ta też ma charakter groteskowy. Bo to rzeczywiście taki tragikomiczny, no. Ale to, no tak musi być. Myślę, że to jest pretekst, że Trybunał Konstytucyjny to jest pretekst. Pan sędzia Rzepliński, no widać, że tak, ja go tak podejrzewam o takie rzeczy, że realizuje zadanie. Niemcy go wynagrodzili doktoratem honoris causa. Za okupacji to pewnie by dostał jeszcze dodatkowy przywilej kupowania w sklepach Nur für Deutschland. Więc, ale jakby nie było Trybunału Konstytucyjnego, to znaleziony by został jakiś inny pretekst, na przykład w postaci centrali rybnej czy Puszczy Białowieskiej, to wszystko się nadaje. Taka dziennikarka była Anna Bojarska, która mówiła, że od polityki uciec niepodobna. I to znaczy w tym sensie, że nie ma takiej rzeczy, której by się nie dało politycznie wykorzystać. Nie ma takiej rzeczy.